Zbliżamy się do przedmieścia Grenoble. Po lewej widać stadion otwarty w 2008 roku, który wykorzystuje panele słoneczne jako źródło energii. Duży budynek z lat 70. to siedziba merostwa Grenoble, które liczy około 160 tysięcy mieszkańców. To alpejskie miasto posiada historię sięgającą czasów rzymskich. Mijany plac nosi imię wielkiego pisarza francuskiego Victora Hugo. Kierujemy się w stronę Bastylii, fortu położonego na wzgórzu, który jest wizytówką Grenoble. Kwadratowa wieża widoczna na dalszym planie była również elementem fortyfikacji. Do Bastylii można wjechać najstarszą miejską kolejką linową na świecie, którą po przebudowie nazwano Bąbelkami. U podnóża fortecy płynie rzeka Izera, w której dolinie rozłożyło się miasto. Kolejka linowa łącząca Grenoble z Bastylią jest równie sławna jak sama forteca. Zbudowano ją z inicjatywy burmistrza Paula Mistrala, a jej inauguracja miała miejsce w 1934 roku. Bąbelki obchodzą swoje 40-lecie, bowiem w 1976 roku nastąpiła przebudowa kolejki, w tym stacji początkowej i wagoników, którym nadano kształt kuli. W kabinie mieści się 6 osób. Latem turystów wozi 5 wagoników, zimą 4. Zarówno kolejka linowa, jak i tarasy widokowe Bastylii oferują wspaniałe widoki na dolinę Izery i Grenoble, położone w centrum francuskiej części Alp. Ze stacji końcowej kolejki wychodzi się na taras zwany tarasem geologów. Są nimi Charles Lory, Pierre Termier i Wilfrid Kilian. W kamiennych blokach osadzono ich medaliony. Grenoble otaczają zewsząd masywy: Vercors od zachodu i południowego zachodu, Chartreuse od północy, Taillefer od południowego wschodu i Belladone od wschodu. W 1591 roku François de Bonne, książę Lesdiguières, stając się zarządcą Grenoble, rozpoczął fortyfikację miasta zarówno przy rzece, jak i na wzgórzu. Już rok później wzniesiono pierwszą wieżę, szereg małych bastionów i budynek koszarowy otoczony murem. Dziś w murach twierdzy, którą rozbudowywano aż do połowy XIX wieku, straszy diabeł w pudełku, duchy i czarownice, a wszystko to w parku linowym.
Jeszcze lepszy widok na miasto, otaczające je szczyty i dolinę Izery, roztacza się z najwyższego tarasu. Na planszach przedstawiono m.in. historię twierdzy, inicjatora jej budowy François de Bonne oraz jego kontynuatorów i plany Bastylii. Podczas naszego pobytu na terenie twierdzy nieoczekiwanie pojawiło się kilka rasowych psów w towarzystwie ich opiekuna. Na ścianach przedstawiono również planszę z historią kolejki linowej oraz jej schemat. Tymczasem pieski grzecznie czekały na swego opiekuna, który gdzieś zniknął. Do Bastylii prowadziła brama zamykana wrotami. Szpara w drzwiach kabiny pozwoliła na nieco lepszą jakość obrazu podczas powrotu z Bastylii. W 2011 roku ogłoszono, że od momentu powstania kolejki przewiozła ona 12 milionów pasażerów. Obecnie zabiera ona do twierdzy około 300 tysięcy turystów rocznie. Tak więc możemy przyjąć, że do dziś do wagoników kolejki wsiadło około 16 milionów pasażerów. Pierwszy etap pobytu w Grenoble dobiegł końca.